Witajcie, przyjaciele, już za chwilę Halloween. To dobry moment, by zastanowić się, jak przestraszyć swoich znajomych. No to jedziemy. Czy to już naprawdę pora wstawać? Nie mam ochoty, ale muszę. Co dziś w planach? O, to Halloween! Wydarzenie, którego nie można przegapić. Trzeba wymyślić sposób, by spłatać figla przyjaciołom. I nie można zapomnieć o kostiumie. Diabelskie rogi wystarczą. Mam już świetny pomysł na przebranie. Jeśli na balon założę chusteczkę i narysuję twarz, to wyjdzie mi prawdziwy duch. Właśnie tak. A teraz lecimy postraszyć wszystkich dookoła. Będzie wesoło. A zacznę oczywiście od mojej ulubionej młodszej siostry. Śpi tak słodko. Musimy jak najszybciej zakłócić jej ten anielski sen. I tu właśnie pojawia się mój demoniczny obraz. Te rękawice są rewelacyjne. Są dla Kate. Już czuję, że umrze ze strachu. A na podłodze będą czekały na nią cukierki. Coś mi mówi, że nie będzie z nich zbyt zadowolona. Swoją drogą, slime też się przyda. Fu, jest taki zielony i obrzydliwy, jak flegma. Właśnie to, czego potrzebuję po kolorowych cukierkach. Życie jest pełne niespodzianek. Mam jeszcze jeden pomysł. Gotowe! Zamiast drzwi jest ceglana ściana. Pora zacząć przedstawienie. Już jest rano? O Boże, co to za potwór? To duch! O nie, on chce mnie zjeść! Uff, załatwiłam go. Co się stało z moimi rękami? Zmieniłam się w potwora! To straszne! Tom mi założył te rękawice. Chyba wiem, kto to był. Tom, lepiej się schowaj, idę po ciebie. Tracę równowagę! Skąd się wzięły te cukierki? Fu, co to jest? Slime? Teraz jestem pokryta jakąś lepką mazią. Obrzydliwość, zejdź mi z twarzy. Tom, idę po ciebie. Gdzie jest wyjście? Dlaczego tu jest ściana? Jak ja mam się wydostać z tego pokoju? Chwileczkę. Czy to na pewno ściana? Nie wygląda na to, to tylko tapeta z cegły. Tom, lepiej uciekaj, a im dalej, tym lepiej. Mam cię! Spodobał ci się mój dowcip? Jesteś nieznośny! Kate jest chyba bardzo zajęta, nawet nie zwraca na mnie uwagi. To dobrze, co dobrego mamy w lodówce? Mleko. Fu, znowu to samo. Kate, tymi minami psujesz mi apetyt. O, mam świetny pomysł. Najwyższy czas, żeby spłatać Kate małego figla. Może wróci do realnego świata. Chrupiące płatki mi w tym pomogą. Uwielbiam je jeść na śniadanie. Wsypię je do salaterki. I to jak najwięcej, nie będę sobie żałował. Tak szybko się skończyły? Dobra, wystarczy. A co my tu mamy? Paskudne robale. Włożę je do drugiej salaterki. Wyglądają tak obrzydliwie. Tego nam trzeba. A teraz zalewamy to wszystko mlekiem. Płatki pierwsze. Świetnie.
A teraz paskudne dżdżownice. Fuj, co za ohyda. Jak to odzobaczyć? Ale to idealnie nadaje się na psikusa. I oczywiście dwie łyżki. Gotowe, super. Kate, zobacz, co dla ciebie zrobiłem. Twoje ulubione danie, płatki z mlekiem. Dzięki, Johnny, a teraz odejdź i mi nie przeszkadzaj. No i jak smaczne? Co? Co to jest? Zdecydowanie to nie są słodkie krążki. To robaki. Jest ich cała masa. To straszne, cała miseczka robaków. Misja przywrócenia Kate do rzeczywistości zakończona sukcesem. Mój ulubiony serial. Co to jest? Całe pudełko popcornu? Wygląda naprawdę pysznie. I pewnie nie tylko ja tak uważam. Mam pomysł, jak zemścić się na Tomie. Czas na piłę łańcuchową. Przytniemy trochę tu i trochę tam. Okej, mamy otwór odpowiedniej średnicy. Świetnie mi idzie. Teraz przykryję to czarną tkaniną i też wytnę w niej dziurę. Wyszło idealnie. Teraz kolej na pudełko z popcornem. W nim też zrobię otwór. Super! I wrzucamy popcorn z powrotem, jakby nic się nie stało. Prawie gotowe. Teraz kolej na mnie. Zęby wampira wyglądają naprawdę przerażająco. A teraz się ukryję. Wow, jakie ogromne pudełko pysznego popcornu. Ciekawe, kto je tu zostawił. A co tam leci w telewizji? O nie, to horror! Chociaż duchy nie istnieją, to jakieś bajki. Ale kubełek popcornu jest prawdziwy. Znalazłem go, więc jest mój. Spróbuję. Super, to najpyszniejszy popcorn, jaki kiedykolwiek jadłem. Wezmę jeszcze trochę. Co to? Mój palec! Ktoś mnie ugryzł. Jak to możliwe? To straszne! Tam jest wampir! Prawdziwy wampir! Niech ktoś mi pomoże! Zemsta się chyba udała. Patrzcie, co znalazłam. Cały talerz kinderków. O, ktoś przyszedł. To pewnie goście, już idę. Witaj, nieznajomy. Ojej, co? Wampir zabrał moje kinderki. No nie, nie zostawię tego tak. Już wymyśliłam, co zrobić. Złodziejom trzeba dać nauczkę i tym się właśnie zajmiemy. Te kurze jajka będą idealne, by dać nauczkę. Wezmę kilka i zanurzę je w czekoladzie. Akurat mam jej cały garnek. Użyję też szczypiec. W ten sposób o wiele łatwiej jest chwytać jajka i zanurzać je w czekoladzie. A moje ręce pozostaną czyste. Wspaniale! Wyszło dokładnie tak, jak chciałam. A teraz najważniejsza część. Musimy podmienić jajka. Rozpakuję ostrożnie kinderki, żeby nie rozerwać opakowania, a potem włożę tu prawdziwe kurze jajko. Muszę być bardzo ostrożna, żeby niczego nie rozerwać i żeby kinder wyglądał jak nowy.
Idealnie.
Yummy.
Ojej, jakich dużo! Nadchodzi następny gość. No to zaczynamy zabawę. Dobry wieczór, panie duchu. Zabieraj na zdrowie. Udało się. Teraz musimy tylko troszkę poczekać. Naiwniaczka, po raz kolejny zabrałem Kate wszystkie słodycze. Jestem w tym roku na fali. Cały talerz kinderków. Niezła zdobycz. Co? Fu, surowe jajko, to obrzydliwe. Podczas Halloween nie ma miejsca na nudę. Czas na kolejny żart. Mam już nawet pomysł. Będę potrzebował dyni. Wytnę w niej dziurę. Właśnie tak. Super. Teraz jeszcze oczy, nos i oczywiście buzia. Już się zmęczyłem. A teraz bierzemy świeczkę. Ta będzie w sam raz. I wkładamy ją do środka. No i moja dynia wygląda jak żywa. Jara się chęcią przestraszenia kogoś.
Okay.
Gdy nie wiesz, kogo przestraszyć, przestrasz swoją ulubioną Sis. Zasada, którą kieruje się co roku. Dynia idzie pod łóżko, to właśnie tam wygląda jeszcze bardziej przerażająco. Ale to nie wszystko. Brakuje jednego ważnego szczegółu. Krwawych śladów stóp. W tym celu pomaluję podeszwę czerwoną farbą. Super, można to założyć lub po prostu wziąć do ręki i chodzić po pokoju. To niesamowite! Naprawdę fajne. Wygląda jak prawdziwa krew. To będzie najlepszy żart. Teraz tylko trzeba poczekać na Kate i patrzeć na jej reakcję. Mam już dosyć tych głupich żartów Toma. Chcę po prostu odpocząć i posiedzieć na telefonie. Chwila, czy to krwawe ślady stóp? I prowadzą pod moje łóżko. To straszne! Tam jest jakiś potwór! Znowu cię załatwiłem, Kate. To najlepsze Halloween w moim życiu. Dorwę cię, Tom. A masz! Mam cię dosyć. No to było zabawne. Żarty wyszły naprawdę fajnie, a reakcje naszych bohaterów były niesamowite. Wpadajcie ponownie na nasz kanał Hahanom.